Siemanko, to jest szybki przewodnik po trybie Królestwa. Najpierw opowiem wam o ogólnych dodatkach, a na koniec o systemie królestw. Jest to nowy tryb, lecz jest on oczywiście bardzo zbliżony do survivala. Pierwszą komendą, którą chciałbym oczywiście pokazać, będzie ukośnik menu. Tam znajdują się wszystkie informacje, które tak naprawdę początkujący gracz musi wiedzieć. Mamy informacje dotyczące nagród za nagrywanie filmików, dostępne kity i inne dodatki takie jak autopodnoszenie czy siedzenie na schodkach. Dalej, co jest nowością, mamy system łowienia. Nie będę tutaj w przewodniku opowiadał o całym systemie. Skrótowo chodzi o to, że łowiąc ryby możecie zdobyć różne okazy o różnej wartości. Czasami też się będą odbywać turnieje dotyczące wędkarstwa i możecie zyskać w nich duże nagrody. Następnie oczywiście mamy warpy. Pierwszym warpem jest poradnik, na którym macie dostępne informacje odnośnie teleportów, jak je tworzyć oraz wind. Jest to niezmienne już od kilku edycji, więc stali gracze na pewno wiedzą, jak się z tym posługiwać. Naszym kolejnym warpem są podpisy. Jeżeli oczywiście chcecie, możecie na ukośnik sklepik zakupić i tutaj dostaniecie do rączki oraz pojawi się na spawnie. Wyglądają one w ten sposób. Następnym warpem są skrzynki. Są one niedaleko spawna, więc na pewno każdy do nich trafi, no ale jeżeli nie, no to może użyć właśnie z ukośnik warp. Mamy skrzynię StatTrak, którą można kupić również na ukośnik sklepik. Skrzynkę nagrody 1 i 2 można zdobyć z dziennych nagród pod ukośnik nagroda. Magiczna skrzynka głównie pochodzi z eventów, tak samo jak rycerza. A skrzynkę królewską możecie zakupić na ukośnik sklepik lub też wygrać z konkursów czy eventów. Informacje o eventach oczywiście będą na Discordzie, na kanale Newsy, więc albo konkursy, więc polecam śledzić te kanały. Następnie ukośnik warp kasyno i możemy sobie tutaj zagrać w różne gry. Żeby wziąć w ogóle udział w jakiejkolwiek grze, najpierw musicie wypłacić żeton. Są różne wartości tych żetonów. Powiedzmy, że ja sobie wypłacę żeton o wartości $100. Następnie wchodzicie na dany tryb, obstawiacie w polu, gdzie jest bariera, no i zaczynacie kręcić. Są tryby jednoosobowe, gdzie raczej się przegrywa, ale też są tryby wieloosobowe, gdzie możecie się zmierzyć z jakimś kolegą albo przeciwnikiem i wtedy jedna z tych dwóch osób dostanie całą kwotę. Następny warp to jest nowość, warp targowisko. Takie warpy na pewno już kojarzycie, na przykład ten dzienny sklep, który się pojawił na Skyblocku czy na Survivalu.
Ale rzeczą, której do tej pory nie było, są sklepy na spawnie, które można wynająć. Otóż mamy takiego osadnika i po kliknięciu na niego mamy informację, że ma 26 slotów w sprzedaży i ma też 26 slotów miejsca w magazynie. No i kupujemy ten sklep, on kosztuje 500 dolarów na jeden dzień. Po kupieniu możemy oczywiście przedłużyć wynajem, zmienić nazwę, zmienić wygląd tego osadnika. Możemy też wstawić, powiedzmy, nasze przedmioty do magazynu, które chcemy sprzedawać i edytować front, czyli powiedzmy dodajemy sobie kamień, że chcemy sprzedawać, piszemy, że chcemy go sprzedawać po 16, cena niech będzie, że 100 dolarów, no i mamy dodany. Możemy teraz go edytować, możemy zmieniać tryby, ilość sprzedawanego kamienia lub tego, którego chcemy kupić oraz cenę. Możemy też nakładać limity na kupowanie danego przedmiotu. Oprócz tego mamy Warp End i Nether, ale tego już chyba opisywać nie muszę. Nowością są aukcje. Wcześniej pod komendą AH mogliście wystawić przedmiot, który był dostępny przez jakiś czas i za jakąś ustaloną przez Was cenę dana osoba mogła kupić przedmiot. W tej chwili są dwie opcje. Albo w ten sposób, który właśnie przed chwilą opisałem, albo czasowo wystawiacie przedmiot, który jest licytowany, czyli cena za niego jest podbijana przez graczy. Komenda to w tej chwili CA. No i w GUI oczywiście możecie, jeżeli ktoś wystawi, będziecie tutaj widzieć wszystkie przedmioty. Ta komenda, żeby wystawić przedmiot na aukcję, to jest CA help na wszystkie komendy i mamy CA bid. Powiedzmy, że chcemy wystawić ten przedmiot, który mamy w ręku i wpisujemy komendę. I jak widzimy, rozpocząłem aukcję kamienia za 100 dolarów. I teraz ktoś może tą aukcję podbić. Jak widzicie, te aukcje się dość szybko kończą. Chwilka minęła i już jest 90 sekund, bo aukcje trwają po 2 minuty. Więc możecie to w chodliwych godzinach na serwerze wystawiać. No i oczekiwać, że wasze przedmioty się sprzedadzą za dobrą cenę. A teraz przechodzimy do systemu królestw. Jest to duża nowość. Żeby w ogóle rozpocząć rozgrywkę, to ja proponuję użyć komendy RTP, czyli się losowo tepamy na świat. No i komenda, która jest od królestw, to jest ukośnik lands. Tu w tej chwili mamy menu naszego królestwa. Niestety nie mamy go stworzonego, więc nam tutaj pisze, że mamy ukośnik lands create. Więc my sobie takie królestwo stworzymy i nazwiemy je, powiedzmy, mórz. Teraz się nam stworzyło. Domyślnie na początku jest jeden chunk, czyli 16 na 16 bloków i wysokość jest nieograniczona.
Dla przypomnienia, chunki możemy zobaczyć sobie na F3 plus G. Więc tutaj się zaczyna kolejny i kolejny i tak dalej. Sobie wyłączę. W menu możemy edytować flagi, możemy ustawiać role, żeby każda osoba miała różne permisje. Możemy również ustawiać podatki, czyli osoba, która jest w naszym terenie, jest zaufana, jest członkiem jego, musi się składać na utrzymanie tego terenu i zostanie pobierana od niego kwota, którą sobie tutaj ustalicie. Ona jest pobierana co jeden dzień. I tak samo tutaj w tym miejscu macie statystyki i na dole macie, że następny koszt za chunk to opłata setka, tak? I ona zostanie pobrana za 3 dni. Ta kwota się zwiększa wraz z rozwojem waszych ziem. Im więcej zajmujecie, tym więcej płacicie. Im też większy poziom macie, to więcej płacicie, ale dostajecie również atrybuty. W tej chwili jestem na poziomie osada, czyli tym najmniejszym. No ale jeżeli osiągnę kolejny poziom, będę mógł mieć 5 chunków więcej, ale też 5% większy koszt ich utrzymania. Ja to oczywiście w tej chwili mam nieograniczoną liczbę terenów, bo mam maksymalne permisje, ale wy będziecie mieć tutaj ograniczenia. Możecie też zarządzać relacjami z innymi królestwami oraz członkami. Możecie ich wygnać, bądź też awansować czy degradować. Jeżeli jest kilka królestw, może się zjednoczyć. Od tego służy komenda Nations. U nas jest to jako imperia. W tej chwili nie jesteśmy częścią żadnego imperium, no ale możemy stworzyć pierwsze imperium na serwerze. Wpisujemy nation create, no i powiedzmy nazwiemy to imp. No i 100 tysięcy zostało pobrane z naszego konta, bo skarbiec nie miał wystarczająco pieniędzy, więc pamiętajcie, osoby mogą wpłacać do skarbca, no ale jeżeli nie wpłacą, to zostanie to pobrane z waszego konta. Pomyślnie utworzono to imperium i nasze królestwo jest jego stolicą. Możemy otworzyć tutaj menu. I to jest ten wyższy poziom, to jest już ten maksymalny, bo są dwa poziomy. Możemy zarządzać wojnami i relacjami z innymi imperiami. Od razu mówię, że na pewno to zostanie w pewien sposób ograniczone na serwerze, żeby na samym początku nie przejmować innych terenów, więc to dopiero będzie realizowane z czasem. Tak samo mamy tutaj poziomy, tutaj są już trochę inne wymagania i też inne efekty, bo mamy większy koszt utrzymania, więcej chunków, ale też efekty, które możemy uzyskać, osiągając kolejne poziomy.
Tutaj mamy dostępne te właśnie efekty. Jeżeli chcecie dodać jakąś osobę do swojego królestwa, wpisujemy ukośnik lands trust, czyli zaufaj danej osobie. I tutaj wpisujecie na końcu nick. Ta osoba musi później wpisać, że akceptuje to. I teraz możecie dodać osobę albo do całego królestwa, albo do obszaru, bo powiedzmy jest to osoba nowa na serwerze, albo której po prostu nie znacie i boicie się, żeby ona miała dostęp do wszystkich waszych skrzynek, do wszystkich waszych budowli. Teraz na przykład nie wiem, gdzie ja jestem, więc sobie wpiszę lands map i mamy tutaj zaznaczone, który jest teren nasz, a który jest wolny. Powiedzmy, ja sobie pójdę tutaj i wpiszę ukośnik claim, czyli sobie zająłem teren. Teraz nam się podświetla, jaki teren jest nasz. Teraz sobie wyznaczę obszar, który będę chciał przydzielić nowemu członkowi. Wpisujemy Lands Selection, zaznaczamy motyką, przekątne. Teraz tutaj na pomarańczowo mamy wielkość tego naszego obszaru. Możemy to rozszerzyć, wpisując komendę selection expand. I teraz mamy na całej wysokości Y, czyli od samej góry do samego dołu. I teraz sobie przypiszemy, czyli ukośnik selection, assign i musimy tutaj wybrać obszar. Ja w tej chwili chciałbym to przypisać do obszaru farma, więc jak widzimy, mamy napisane, że to zostało już stworzone. I możemy teraz to sprawdzić na ukośnik lands oraz obszary. Możemy tutaj zarządzać członkami, edytować flagi, czyli te pozwolenia, o których mówiłem, nakładać te podatki oraz inne ustawienia, czyli opis, możemy dodawać ikonę czy nazwę. Również tutaj tę liczbę obszarów będziecie mieć ograniczoną, więc to nie jest tak, że sobie możecie ich stworzyć nieskończoność. Ale teraz osoba będzie, powiedzmy, tylko w tym miejscu mogła coś budować, a wreszcie nie. Oczywiście ja to nagrywam przed startem edycji, więc część rzeczy może się zmienić. Czy to w wyglądzie na spawnie, czy to trochę w komendach, w jakichś ustawieniach. Mogą dojść nowe rzeczy, a obecne trochę zostać zmienione bądź nawet usunięte. Jak widzieliście, też było tam parę literówek, więc musicie wybaczyć, będzie to wszystko na bieżąco poprawiane. Jeżeli oczywiście macie pytania, piszcie je na Discordzie, na czacie, bądź też w tikecie. Link do Discorda znajdziecie w opisie. A ja Was pozdrawiam i życzę miłej gry na serwerze. Do zobaczenia!